Dzień dobry Państwu. Zapraszam na oświadczenia po spotkaniu sekretarza generalnego NATO Marka Rutte i prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska. Panie premierze, bardzo proszę.
I will use Polish. It's okay. Serdecznie witam pana sekretarza generalnego NATO, drogi Marku, przyjacielu. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać dzisiaj w Warszawie. Jutro będziemy rozmawiali o podobnych sprawach, a więc o bezpieczeństwie Europy, o wojnie w Ukrainie, także w Paryżu na kolejnym spotkaniu liderów europejskich. Dla mnie rzeczą bardzo ważną było, że dzisiaj tu w Warszawie rozmawialiśmy o polskim bezpieczeństwie. Jesteśmy już bardzo doświadczonymi politykami, jeśli chodzi o kwestie ukraińskie. Uczestniczymy w niezliczonych spotkaniach w różnych formatach na całym świecie. Ale tu w Polsce chcemy i będziemy rozmawiać przede wszystkim o polskim bezpieczeństwie. Taka jest moja rola jako polskiego premiera. Polska i ja osobiście nie musimy niczego udowadniać, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie. Dla wszystkich jest jasne, że sytuacja w Ukrainie bezpośrednio wpływa na bezpieczeństwo i Polski, i Europy, więc niczego tutaj nie trzeba jeszcze uzasadniać. Ale biorąc pod uwagę to, że w tej chwili toczą się rozmowy, negocjacje, a powiedzmy szczerze, nasz wpływ na te negocjacje jest ograniczony, powiem delikatnie. Więc musimy tym bardziej jako NATO, my jako Polska, być przygotowani na scenariusze, które nie są przez nas w 100% pisane. W związku z tym bezpieczeństwo Polski, pełna solidarność NATO, wiara w to, wiara i pewność i gwarancje, że artykuł 5, a więc ta gwarancja, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, że to pozostaje w mocy.
Nasza współpraca w ramach NATO, ja oceniam ją oczywiście bardzo wysoko, zakłada, i dziękuję za to potwierdzenie, za chwilę sam będziesz o tym mówił, pełną solidarność całego NATO. Przedstawiciele Stanów Zjednoczonych wielokrotnie podkreślali, sam mi to dzisiaj także mówiłeś w rozmowach z tobą, ale także tu, będąc w Polsce, wielokrotnie podkreślali, że będą zawsze gotowi do obrony Polski i innych państw NATO w sytuacji zagrożenia. To potwierdzenie jest tutaj nad Wisłą w Warszawie czymś bardzo ważnym, szczególnie w czasie, kiedy jest tak wiele interpretacji, tak wiele niestabilności i kiedy ta geopolityka zmienia się na naszych oczach, to to stabilne potwierdzenie, że NATO jest zobowiązane do obrony Polski w każdej krytycznej sytuacji, jest tutaj dla nas bardzo, bardzo ważne i jeszcze raz dziękuję za potwierdzenie tej zasady. Rozmawialiśmy także o bezpośrednich działaniach. Obaj byliśmy zaangażowani między innymi w tę straż na Bałtyku, czyli naszą reakcję, i dziękuję za twoją bardzo szybką reakcję wtedy, kiedy potrzebne było NATO na Bałtyku po tych bardzo groźnych incydentach spowodowanych przez dziwne statki. Dziwne, ale zawsze z tą samą załogą, z taką samą załogą. Mówię o tych atakach na kable i podmorskie ciągi, głównie kable. I to, że wspólnie z innymi państwami bałtyckimi Polska, ale we wsparciu właśnie z twojej strony i NATO szybko zareagowała, to bardzo zwiększyło poczucie bezpieczeństwa, bardzo ważne dla nas, no z różnych powodów, także infrastruktury tutaj na Bałtyku. Dziękuję za jednoznaczne wsparcie i zainteresowanie projektem, który jest bardzo ważny dla Polski, dla Europy, dla całego NATO, czyli Tarcza Wschód. Bierzemy jako Polska pełną odpowiedzialność za bezpieczeństwo wschodniej granicy Polski, ale także naszych partnerów europejskich i natowskich. Już dzisiaj poinformowałem Ciebie o tym, że Tarcza Wschód znalazła się wśród europejskich priorytetów. Dla mnie bardzo ważna jest też wysoka ocena ze strony sekretarza generalnego NATO tego projektu. Będziemy na pewno bardzo blisko współpracować nad dobrym pokojem w Ukrainie. Nikomu, proszę mi wierzyć, nikomu tak bardzo jak Polakom nie zależy na szybkim pokoju. Ale my dobrze wiemy, że ten pokój musi być równocześnie gwarancją dla pełnej suwerenności Ukrainy.
Tylko suwerenna Ukraina, tylko sprawiedliwy pokój da nam wszystkim poczucie bezpieczeństwa. I jeszcze raz powtórzę, mówimy to nie tylko dlatego, że solidarność jest polską specjalnością i że pomagamy Ukrainie od pierwszych dni, ale przede wszystkim dlatego, że to jest warunek bezpieczeństwa Polski, bezpieczeństwa Europy, bezpieczeństwa wszystkich członków NATO. Cieszę się też, że rozmawialiśmy dużo o tej europejskim wymiarze NATO. Wiadomo, Stany Zjednoczone, nasz najbliższy sojusznik w Polsce, to jest no, odwieczna, można powiedzieć, tradycja i cieszę się, że nasze relacje ze Stanami Zjednoczonymi, niezależnie od tego, władza się zmienia w Polsce, wiadomo, wybory, ale relacje ze Stanami Zjednoczonymi są bardzo stabilne i bardzo dobre. Wynika to także z tego, że Polska jest tym państwem natowskim, które naprawdę inwestuje w swoją obronę, naprawdę inwestuje w NATO. Ja zresztą powiem wprost, kto bardziej niż Polska zasługuje na pełne wsparcie i pełne gwarancje ze strony NATO? Mamy taką, a nie inną geografię, mamy taką, a nie inną historię, mamy determinację jak żaden inny kraj natowski dzisiaj, jeśli chodzi o inwestowanie w naszą obronę. Płacimy za to naprawdę dużo, więc liczymy też na to, że ty jako sekretarz generalny, to oczywiście nasi amerykańscy sojusznicy, ale też Europa, bo wierzymy w te dwa filary, one są niezbędne, będą traktowały Polskę tak, jak na to Polska zasługuje, jako kluczowe ogniwo obrony Europy i obrony NATO. My się rozumiemy właściwie bez słów, więc więcej już nie będę mówił. Bardzo się cieszę, że znajdziesz dzisiaj także czas tu w Polsce, żeby w dłuższym wystąpieniu powiedzieć tu z Warszawy, ale całemu światu, na czym polega nasza wspólna strategia, pozycja NATO w tej sytuacji, która jest wyjątkowa w naszej historii. Także bardzo dziękuję za to, że wybrałeś Warszawę dla tego ważnego komunikatu. Jeszcze raz serdeczne dzięki.
Bardzo dziękuję, panie premierze. O zabranie głosu poproszę sekretarza generalnego NATO Marka Rutte.
Prime Minister, dear Donald, thank you for the warm welcome here in Warsaw.
Szanowny panie premierze, drogi Donaldzie, dziękuję za ciepłe przywitanie tutaj w Warszawie.
And it is a pleasure to be back in Poland.
Cieszę się niezmiernie, iż do Polski mogłem wrócić.
Poland has been a vital and much valued ally for 26 years, and you continue to lead by example.
Polska jest bardzo cenionym sojusznikiem już od 26 lat. Polska tak naprawdę daje przykład innym.
With 4.7% of GDP pledged for defense this year, Poland's defense expenditure is the highest now among NATO allies.
4,6% PKB na ten rok. Tyle Polska zamierza wydatkować na obronność. Polska wydaje najwięcej spośród sojuszników w Sojuszu Północnoatlantyckim.
In an increasingly dangerous world, boosting defense spending is essential.
Świat jest bardzo niebezpieczny, w związku z tym wydatki na obronność są bardzo ważne.
Let's not forget that Russia is and is remaining the most significant and direct threat to our alliance.
Nie zapominajmy o tym, że Rosja jest i pozostaje poważnym zagrożeniem dla nas i dla Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Let's not forget that Russia is moving into a wartime economy, and that will have a huge impact on their capacity and capability to build their armed forces.
Rosja przechodzi na gospodarkę wojenną. Nie powinniśmy o tym zapominać. To wpłynie na ich zdolności produkcyjne You are strengthening NATO's eastern flank, hosting one of our forward land forces and contributing to NATO's multinational presence in Latvia and in Romania.
na możliwości rozbudowy armii rosyjskiej. Polska wzmacnia wschodnią flankę NATO, zarówno jeśli chodzi o piechotę, jak i o międzynarodową obecność na Łotwie i w Rumunii.
And from the 1st of April, you will be supporting the Baltic Air Policing Mission with F-16 fighter jets.
Od 4 kwietnia Polska będzie wspierać również za pomocą myśliwców F-16 monitorowanie przestrzeni powietrznej nad Morzem Bałtyckim.
And Prime Minister, let me be absolutely clear, dear Donald, when it comes to the defense of Poland and the general defense of NATO territory, if anyone were to miscalculate and think they can get away with an attack on Poland or on any other ally, they will be met with the full force of this fierce alliance.
Jeśli chodzi o obronę Polski i obronę terytorium NATO, jeżeli ktokolwiek dokonałby błędnych obliczeń, uważając, że uda im się zaatakować Polskę bez konsekwencji, czy też zaatakować jakiegokolwiek innego sojusznika, to z całą siłą nasz sojusz odpowie.
Our reaction will be devastating.
Nasza reakcja będzie niszcząca.
This has to be very clear to Vladimir Vladimirovich Putin and anyone else who wants to attack us.
To musi być jasne dla pana Władimira Władimirowicza Putina oraz dla kogokolwiek, kto chciałby nas zaatakować.
You are also increasing military training in Poland and further strengthening your borders.
Polska intensyfikuje również szkolenia wojskowe, wzmacnia ochronę swoich granic i chciałbym powiedzieć, że pan premier poinformował mnie na temat Tarczy Wschód, projektu, który jest bardzo ważny.
And I want to tell you that the Prime Minister briefed me on your initiative, East Shield slash Shield East, and I welcome this important investment in Poland's security and therefore in Europe's and transatlantic security.
Cieszę się, że Polska inwestuje w swoje bezpieczeństwo, równocześnie inwestując w bezpieczeństwo Europy i Sojuszu Północnoatlantyckiego.
I think it is important, and I know you are working closely with the European Union on this.
Cieszę się, że Polska ściśle współpracuje z Unią Europejską.
At sea, in the air and on land, Poland is a vital contributor to NATO's collective defense.
Jeśli chodzi o obronę lądu i powietrza oraz morza, Polska wnosi bardzo cenny wkład w zdolności obronne Sojuszu Północnoatlantyckiego.
And I want to thank you for participating, and you mentioned it, in Baltic Sentry. When on the first Christmas Day, 25th of December, we had a cutting of the sea cable between Estonia and Finland, we had collectively to get into action.
25 grudnia kable podmorskie pomiędzy Estonią a Finlandią zostały przecięte.
And we had a summit in Helsinki early January.
Musieliśmy podjąć wspólne działania.
We both participated there.
Mieliśmy szczyt w Helsinkach w styczniu i musieliśmy o tym mówić, musieliśmy zareagować.
And I think it was important that NATO was able in only 10 days to put up a reaction to what is happening there in the Baltic Sea, the East Sea, whatever we call it, depending on the country you're coming from.
Bardzo cenne było to, że NATO było w stanie w ciągu 10 dni zareagować na to, co dzieje się w wschodniej części Morza Bałtyckiego.
But we all know what is happening there, and we have to defend ourselves against it.
Musimy się bronić przed tym, co się tam dzieje.
Poland's investment in defense is therefore an example to all allies.
Polska inwestuje w obronność, stanowiąc przykład dla wszystkich sojuszników.
Not only do you top the NATO charts, you plan to spend even more.
Nie tylko Polska wydaje więcej niż inni sojusznicy, planuje wydawać jeszcze więcej.
And again, thank you for that. And I know this is not easy because at the end there are many conflicting national priorities when it comes to spending public money.
Za to bardzo dziękuję. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to łatwo, albowiem jest bardzo wiele konkurujących z obronnością potrzeb na wydatki budżetowe.
On defense investment across the alliance, we have seen movement now in the right direction.
Jeśli zaś chodzi o wydatki w całym sojuszu, widzimy zmiany w dobrym kierunku.
Last year, defense investment rose by 20% for Europe and Canada.
O 20% w przypadku Europy i Kanady wzrosły wydatki w ostatnim latu.
But as President Trump has said, and I agree with him, European allies and Canada need to do more.
I jak powiedział ostatnio prezydent Trump, z którym się zgadzam, Europa i Kanada muszą zrobić więcej.
We should all follow, therefore, the Polish example and rapidly ramp up our spending and capabilities and match worth with By investing more in security, our industry and in our deterrence.
W związku z tym wszyscy powinniśmy korzystać z przykładu Polski, zwiększając nasze zdolności, nasze wydatki i podejmując działania, inwestując w bezpieczeństwo, budujemy również nasz przemysł i jesteśmy w stanie skuteczniej odstraszać.
I welcome your recent discussions with the United Kingdom and other European allies on efforts to help defense production and to ramp it up, because we need to do more.
Rozmawiałem z Zjednoczonym Królestwem i innymi europejskimi sojusznikami na temat inwestycji w obronność i zwiększenie produkcji.
By the way, this is an issue across the whole alliance, including the United States. And since assuming the presidency of the Council of the European Union for this half year, Poland has shown real leadership in shaping Europe's defense and security agenda.
Te potrzeby są w całym sojuszu, również w Stanach Zjednoczonych. Jeśli zaś chodzi o to, że Polska sprawuje prezydencję Rady Europejskiej, bardzo cenne jest jej przywództwo, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa i obronności.
These are uncertain times, but let me be clear on one thing.
Czasy są niepewne. Proszę jednak posłuchać.
The transatlantic partnership remains the bedrock of our alliance, and this will not change.
Mówię o tym wyraźnie. Partnerstwo transatlantyckie stanowi filar naszego sojuszu i to się nie zmieni.
I will come back to this issue this afternoon, indeed, in a speech here in Warsaw.
Do tej kwestii wrócę dziś po południu w wystąpieniu, które planuję w Warszawie.
The US has repeatedly made clear its commitment to a strong NATO, and President Trump reiterated this when we met at the White House earlier this month.
Stany Zjednoczone wielokrotnie powtarzały, że są zdeterminowane, by podtrzymać NATO jako silny sojusz. Mówił również o tym prezydent Trump na naszym spotkaniu wcześniej w tym miesiącu w Białym Domu.
But he also made clear that Europe must step up, and Poland is doing exactly that. So again, Prime Minister, dear Donald, thank you once again for your strong leadership, your steadfast commitment to our alliance, and again, your personal friendship and your warm welcome here.
Europa musi zwiększyć swoje wydatki, a to właśnie robi Polska. Dlatego też, panie premierze, drogi Donaldzie, dziękuję za przywództwo, za determinację na rzecz sojuszu i dziękuję ci również za osobistą przyjaźń i za ciepłe przyjęcie tutaj w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Thank you.
Dziękujemy Państwu.